ZumiWideo prezentuje.
Firma Usługi Ogólnobudowlane Janusza Kępińskiego to doświadczony partner w branży, pomocny na wielu ważnych etapach budowy. Firma Janusza Kępińskiego specjalizuje się w pracach ziemnych, niwelacjach terenu i wszelkich wykopach. Dysponując specjalistycznymi maszynami budowlanymi, takimi jak koparki, koparko-ładowarki oraz ciężkimi samochodami transportowymi, wszelkie zlecenia realizuje terminowo i solidnie. Istotnym elementem każdej budowy, a następnie użytkowania budynków jest sprawna instalacja kanalizacyjna. Firma oferuje betonowe szamba szczelne wraz z fachową i szybką instalacją. Janusz Kępiński proponuje również usługi wyburzeniowo-rozbiórkowe, odwodnienia terenu, usługi dźwigowe i transportowe oraz brukarstwo. Firma oferuje usługi zarówno dla dużych przedsięwzięć deweloperskich, jak i inwestorów indywidualnych. Profesjonalne zaplecze sprzętowe oraz grono fachowców gwarantują wykonanie wszelkich prac solidnie i terminowo, z zachowaniem obowiązujących norm, przepisów i standardów. A cena zawsze miło Państwa zaskoczy. Zapraszamy do firmy Usługi Ogólnobudowlane Janusza Kępińskiego w Dawidach Bankowych.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.